Żniwa na Warmii i Mazurach powoli dobiegają końca. Rolnicy z tej części Polski mówią zgodnie, to najgorsze zbiory od co najmniej kilku lat.
Oziminy nam praktycznie wymarzły całkowicie. To, co zostało, to plonuje w granicach 30% tego normalnego plonu. Jarę też rok był niekorzystny. Bardzo suchy maj, później bardzo mokro. Zbieramy połowę plonu zeszłorocznego.
Prawie 1/3 powierzchni województwa to około 150 tysięcy hektarów na 500 tysięcy obsianych uległo przemarznięciu, więc były to obsiane zbożami jarymi i innymi gatunkami. Druga rzecz, która się nałożyła, to są intensywne opady deszczu, kiedy rozpoczęliśmy żniwa.
Tegoroczne zbiory były bardzo trudne i rekordowo długie. Promieni słońca i bezchmurnego nieba rolnicy z Warmii i Mazur wyczekiwali niemal przez całe lato.
Żniwa trwały praktycznie miesiąc, bo było 3 czy 4 dni, które mogliśmy w tym czasie wjechać i kosić.
W ubiegłym roku na początku sierpnia akcja żniwna dobiegała końca, podczas gdy tegoroczne żniwa wystartowały praktycznie w ostatni jego weekend.
Uważam, że to jest zbiór po czasie. Część kłosów już opadła.
Znacząco odbiło się to na jakości plonów. Zebrane ziarna nie trzymają bowiem parametrów określonych w kontraktach, które zawarło wielu hodowców z regionu.
Jeden parametr decyduje o klasie mojej pszenicy, że będzie paszowa, to znaczy gęstość. Jest 72,3 na razie, a 76 powinna mieć. Także sytuacja ta wskazuje na to, że zapłata będzie za pszenicę paszową.
A to oznacza, że za każdą z kilkuset ton pszenicy z tego magazynu pan Antoni w skupie otrzyma o nawet kilkadziesiąt złotych mniej niż zakładał. W tej chwili w skupach na Warmii i Mazurach za tonę pszenicy konsumpcyjnej rolnik powinien otrzymać około 610 zł netto, za tonę pszenicy paszowej 580 zł, rzepaku 1550, pszenżyta 520, a owsa około 450 zł. Tona jęczmienia warta jest natomiast 500 zł. Pieniądze uzyskane ze sprzedaży surowców nie są w stanie pokryć strat poniesionych przez rolników z winy kapryśnej pogody. Niektórzy z nich myślą nawet o kredytach klęskowych, by choć na krótki czas podreperować budżety gospodarstw. Paweł Amulewicz, agroFakt.